Let go of everything. Let go of everything.
Cześć i witam was bardzo serdecznie, z tej strony Kozak i zapraszam was na kolejny odcinek z serii Gry Margonem. Kontynuujemy sobie oczywiście questy eventowe, ale tutaj mamy oczywiście, jestem u Umarlaków, więc tutaj chata wiedźmy i tu odbieramy quest, ja już sobie go wziąłem oczywiście i musimy jej tutaj pomóc. Pomóż babci Jadzi i odnajdź sieroty. Dobra, sieroty mamy odnaleźć. To prawdopodobnie będziemy musieli lecieć albo tu, albo tam. Ale bym poleciał pierwsze tutaj, bo może być tak, że tam przy tym zamku coś może znajdziemy. Więc warto się tam wybrać. Jeszcze tutaj. <clears throat> O. Może teraz lepiej będzie słychać. Będzie, wiecie, tak za głośno. Dobra, lecimy tutaj, może tu się przedostaniemy, albo i jednak nie. Gdzie byśmy mogli ich szukać? To jest też dobre pytanie. Dobra, rytuał, oczywiście polowanie na czarownicę. Do grabarza zbytnio nie. Możemy też iść na te dziuple, zobaczyć, może tam coś by mogło być oczywiście. Bo mogły tak samo uciec, albo do krypty, no zaraz zobaczymy. Dobra, oczywiście musimy iść do jaskini, która jest tutaj u góry się znajduje, więc musimy iść naokoło niestety. Na początku myślałem, że to będzie ta dziupla, ale niestety nie. Więc tutaj troszkę musiałem też pokombinować, ale pójdziemy tutaj na górę do jaskini i zobaczymy, czy tam będzie najlepszy trop. Raczej musi być najlepszy. Dobra, lecimy stąd do tej jaskini i zobaczymy, co tu będzie dalej. Gdy już jesteśmy na miejscu, oczywiście wchodzimy do jaskini i zobaczymy, co tam na nas czeka. Mamy tutaj oczywiście sieroty, które mieliśmy znaleźć, więc tu gadamy oczywiście z nimi i nas teleportuje teraz, nie wiem gdzie, z jaskini, dobra, i musimy teraz chyba iść. Dzieci kazały ci je zostawić, wróć, dobra. Idziemy oczywiście do tej czarownicy z powrotem. No, jak już jesteśmy na miejscu, to idziemy teraz do chatki. Oczywiście pogadać tutaj i zobaczymy, co tu będzie dalej. Kurde, żebym sobie jeszcze to wyłączył, <laughs> niestety, dobra. Klikamy jeszcze raz oczywiście.
No, co za głupie dialogi, no. Otrzymano przedmiot. Kolejne przedmioty żeśmy dostali, niestety ja już nie mam miejsca, jak zwykle. I musimy teraz się udać. Pierwsza wskazówka tam jest, dobra. Dobra, musimy iść oczywiście do krypty tutaj, gdzie się tutaj na dole znajduje. Wchodzimy tam i będziemy gadać oczywiście pewnie z tą zjawą tutaj. Więc lecimy tam najszybciej, jak się tylko da. Nie będę niektórych fragmentów tutaj przyspieszać ani wycinać. Jak będą takie dłuższe odcinki, drogi typu z miasta do miasta i tak dalej, z mapki z jednej na dwie, trzy inne tam, to wtedy będę albo przyspieszać, albo wycinać, żeby tutaj też czasu nie marnować, żebyście nie marnowali czasu. Dobra, lecimy, tutaj gadamy z nią. Dobra. I teraz mamy iść do przejścia między drzewami oczywiście. Za kamień sobie pereł, gdzie znaleźć perły. Na wybrzeże, udaj się tam. To oczywiście musimy iść tutaj, pomiędzy drzewami. Gdy już jesteśmy na miejscu, gadamy oczywiście ze syrenami tutaj, z powrotem. Tylko nie wiem teraz którą. Dobra. No jeszcze laga złapałem. Dobra, tutaj oczywiście gadamy z nią tutaj. I będziemy musieli iść teraz prawdopodobnie do zamku chyba. Dobrze. W zamian za kamień, dobra, udaj się, gdzie mogą znaleźć się perły. Dobra, udajemy się do zamku. A nam perły nie chcą niestety dać. Dobra, więc idziemy do zamku i zobaczymy, co tam będziemy musieli zrobić. Musimy zdobyć tą perłę oczywiście. Mam nadzieję, że ktoś uda nam w zamku, że oczywiście da tą perłę. I zobaczymy, co będzie dalej.
Dobra, jesteśmy tu, gadamy. Teleportuje nas znowu gdzieś. Jesteśmy tu, gadamy oczywiście z nią. I powinniśmy dostać perłę. Otrzymano perłę. I oczywiście wracamy do krypty. Chyba tą perłę mam raczej. Otrzymałeś, dobra, perłę. To wracamy oczywiście do krypty. Gdy już jesteśmy na miejscu, oczywiście wchodzimy do krypty, oddajemy jej perłę i zobaczymy, co będzie dalej. Dobra, dajemy jej perłę i otrzymaliśmy jakieś tam przedmioty. I teraz co mamy zrobić? Druga wskazówka. Dobra, musimy iść ogólnie. Wskazówka mówi nam, że mamy iść do dziupli teraz. Więc od razu się tam udajemy. Wchodzimy oczywiście do dziupli tutaj. Dostaliśmy oczywiście przedmiot, dłoń matki. I teraz musimy iść oczywiście na mapkę eventową Góra Pięciu Kotłów. Więc tam od razu się udajemy. Gdy już jesteśmy na miejscu, gadamy tutaj ze studnią. Wchodzimy do studni i mamy skrzynkę. Otwieramy skrzyneczkę. Dostaliśmy oko matki i możemy zobaczyć, co dalej. Wydostań się ze studni oczywiście, więc wychodzimy od razu.
I oczywiście wracamy do jaskini. Niestety nie idziemy tu, tylko idziemy na kordy 5549, więc od razu się tam musimy udać. Niestety tutaj się pomyliłem i chciałem iść po prostu do tej jaskini, gdzie one tam były, ale musimy iść jednak do tej chatki tutaj. I od razu tam możemy się udać i pogadać tutaj oczywiście i oddać im ten amulet cały, więc od razu to trzeba zrobić. Dobra, no nie chce gadać z nami. Gadamy. Ok. I teraz, gdy już to zrobiliśmy, możemy teraz się... Musimy oczywiście poczekać, aż wiedźmy przygotują rytuał. Czekamy około minuty, więc tutaj robię cięcie. Po czekaniu minuty oczywiście nas wpuszczają do środka. Idziemy oczywiście do piwnicy. I oczywiście, gdy już tutaj zrobiły sobie pentagram, inne badziewia, tutaj oczywiście przeklikujemy dialog, który on się sam automatycznie włącza. Przeteleportuje nas teraz, czyli zmieniła się sekcja. Tutaj dobra, coś się im tutaj stało oczywiście. Wróć do Baby Jadzi. To musimy oczywiście wracać z powrotem na Kneja Umarlaków. Gdy już jesteśmy na miejscu, oczywiście gadamy z Jadzią tutaj. I oczywiście nagroda zawiera punkty doświadczenia. I to byłoby na tyle co do dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę oraz subskrybujcie mój kanał. Grał z Wami Kozak. Trzymajcie się ciepło. Cześć.